Ostrówek, dom świętej siostry Faustyny, koronka do Bożego Miłosierdzia, obraz Jezusa Miłosiernego. Siostro, a święto Miłosierdzia, bo trochę o tym, że Jezus jest miłosierny, trzeba nam przypominać. Trzeba nas bodźcować i mówić, że On jest też miłosierny.
Tak, i dlatego w Święto Miłosierdzia Bożego, czyli w pierwszą niedzielę po Wielkanocy, Jezus obiecał, że ci, którzy się tego dnia wyspowiadają, czyli przede wszystkim będą w łasce uświęcającej, przyjmą Komunię Świętą, otrzymają odpust zupełny, przyjmując Komunię Świętą i oczywiście pod warunkami, które zadaje Kościół, czyli potrzeba tego dnia pomodlić się w intencjach Ojca Świętego. Błogosławiony ksiądz Michał Sopoćko mówił o tym, że ten dzień, ze względu na te łaski, które obiecał Jezus tego dnia, jest podobny do dnia chrztu każdego z nas, kiedy przyjmiemy te łaski wszyscy z taką radością i ufnością w Boże Miłosierdzie.
To trochę takie przejście z tego, co ciemne, do tego, co, co świetliste. <laughs>
Tak, bo grzech jest ciemnością, a Jezus jest światłością i wtedy wchodzimy w Jego świetle i, i mamy powód do tego, żeby być radosnymi.
Siostro, Jezus miłosierny w Ewangelii, Jezus miłosierny w obrazie. W jaki sposób my powinniśmy postrzegać właśnie tego Jezusa w Ewangelii, tego Jezusa miłosiernego konkretnie?
Dobrze jest czytać Ewangelię właśnie przez pryzmat tego, że On jest miłosierny. Lubię czytać Ewangelię, myślę, że przez to, że jestem siostrą Jezusa Miłosiernego, zwracając uwagę, na ile ta Ewangelia jest powiązana z obrazem Jezusa Miłosiernego. I taka pierwsza ikona, która nam się odsłania, gdy patrzymy na obraz Jezusa Miłosiernego, to jest ikona, obraz, który wyłania się z tego wydarzenia, kiedy Jezus przychodzi do uczniów zamkniętych w wieczerniku po Jego śmierci i po zmartwychwstaniu Chrystusa, choć uczniowie jeszcze tego jakoś nie umieją doświadczać, bo to wszystko przed nimi. Jezus tego dnia przychodzi do uczniów przez drzwi zamknięte i mówi do nich: pokój wam. Lubię zadawać pytanie osobom, które przychodzą i są ciekawe, o czym jest obraz Jezusa Miłosiernego, bo to nie jest takie oczywiste. I moje pytanie wtedy do tych słuchaczy brzmi, co by było na tym obrazie, gdyby nie było na nim Jezusa Miłosiernego?
Byłaby ciemność, a ten Jezus jest jednak takim naprawdę no, namacalnym znakiem światłości tej i zewnętrznej, i tej światłości wewnętrznej, bo On jest tym światłem.
Byłaby ciemność. Tylko jest ciekawe, że kiedy my patrzymy na obraz Jezusa Miłosiernego, w ogóle nie widzimy tej ciemności. To jest prawidłowe.
Nie, nie.
I to jest prawidłowe. Natomiast kiedy rozmawiam z ludźmi, to bardzo często osoby proszące o rozmowę zaczynają od swojej ciemności. Więc pytanie pojawia się, na co my w swoim życiu patrzymy. Na więcej ciemności, czy wpatrujemy się w to, że Jezus jest z nami i nas prowadzi wśród naszych trudności, które czasami przeżywamy jako ciemność.
Siostra, siostra zwraca tutaj uwagę na niezwykle ważny element naszego życia. To, że nie zawsze jest łatwo. To, że są cierpienia, to, że jest ból, są zranienia. My zatrzymujemy się właśnie przy tej ciemnej ścianie, a wystarczy zrobić krok, ale ten krok jest niezwykle trudny czasami. Jezus pokazuje nam, że, że warto, że warto postawić na Niego, na to miłosierdzie. I to cierpienie będzie nam towarzyszyć, ten ból, te zranienia, czy choroby, czy też lęki, one będą nam towarzyszyć, ale to nie będzie na tyle istotne tło w naszym życiu, że będzie nam przysłaniało Pana Boga.
Może nam przysłaniać, dlatego Jezus, zobaczmy, i jest na tym obrazie na środku. Właśnie w tym fragmencie słyszymy takie słowo: Jezus przyszedł, stanął pośrodku. To jest dwudziesty rozdział Ewangelii Świętego Jana. Jezus przyszedł i stanął pośrodku. Na środku tego obrazu jest Jezus miłosierny. I pytanie do każdego z nas brzmi, czy ja zapraszam do swoich ciemności, do swoich trudności, do swojego cierpienia, do swoich lęków Jezusa Miłosiernego, żeby On stanął pośrodku.
Żeby On stanął pośrodku, nie gdzieś z boku. Panie Boże, dam Ci tylko fragment mojego życia. Stań pośrodku, obserwuj, a jak będzie działo się coś niepokojącego, to wtedy Cię zaproszę.
Ale to Jezus decyduje, kiedy On objawi swoją chwałę. Ale też Pani mówi o tym cierpieniu. Zwróćmy uwagę, że Jezus przychodzi do, Jezu, do swoich uczniów zmartwychwstały, ale ze swoimi ranami. On się ich nie pozbawił jako zmartwychwstałych. Na, na rękach, nogach Jego serce jest przebite, są na nich rany. Więc Jezus nie obiecuje zabrać bólu, ale go przemienić. I jeśli ja patrzę na Jezusa Miłosiernego, zauważam tam Jezusa, który umarł i zmartwychwstał. Więc jest potrzebne nam doświadczenie śmierci, żeby doświadczyć tego, że Chrystus zmartwychwstał. Uczniowie w Wieczerniku doświadczyli śmierci Jezusa, doświadczyli też tragedii niejako swojej duchowej, kiedy zdradzili Jezusa, kiedy uciekli, kiedy nie udźwignęli tej prawdy o Bogu, w którego uwierzyli.
Ale Jezus z nich nie rezygnuje, wraca do nich i ukazuje im prawdę o tym, że cierpienie jest częścią życia, ale to cierpienie On zwycięża i z Nim możemy to cierpienie zwyciężyć. Jam zwyciężył świat i ten zwycięski Chrystus ukazuje się też na tym obrazie. Dlatego jest to też z tego powodu pierwsza niedziela po Wielkanocy, kiedy obchodziliśmy dziewięć dni temu śmierć Jezusa, później Jego zmartwychwstanie, a teraz w pierwszą niedzielę po Wielkanocy mamy uwielbić Jego miłosierdzie właśnie w tajemnicach paschalnych.
Siostro, ja mam, myślę, że większość z nas ma takie doświadczenie, odwiedzając osoby chore gdzieś w szpitalu, że tam przy łóżkach szpitalnych są obrazki właśnie Jezusa Miłosiernego. Dokładnie w tych szpitalach, dokładnie przy tych łóżkach, przy osobach starszych, cierpiących, ten wizerunek im towarzyszy.
Tak, mam to samo doświadczenie. Pamiętam kobietę, ponieważ swego czasu pracowałam, w, w może nie tyle w hospicjum, ale rzeczywiście w takim domu dla uchodźców po wojnie w Chorwacji. To była wtedy wojna no, jugosławiańska, ta, która się toczyła na Bałkanach. Pamiętam na łóżku kobietę bez nóg, która latami modliła się, mając przed sobą obrazek Jezusa Miłosiernego. I ilekroć ją odwiedziłam, tylekroć była uśmiechnięta. Jest to tajemnica, skąd ona tą radość miała.
I to też jest świadectwo tego, że nie tylko my, Polacy, przygarnęliśmy sobie ten obraz Jezusa Miłosiernego. On jest po prostu na całym świecie. Tak samo jak wspomniany już dzienniczek świętej siostry Faustyny, który jest przetłumaczony na tak wiele języków. My w tym naszym cyklu będziemy zwracać szczególną uwagę, no właśnie, na to, co, co jest bardzo istotne, na szczegóły, na symbolikę obrazu Jezusa Miłosiernego. Właśnie ten Jezus z Ewangelii, który objawia się także świętej siostrze Faustynie w tej symbolice gestów także. To będzie coś, co mam nadzieję siostra nam wytłumaczy.
Chcę się podzielić swoim osobistym przeżywaniem tego obrazu jako siostra Jezusa Miłosiernego i też spróbować wytłumaczyć, co poszczególne gesty na tym obrazie znaczą, żeby lepiej przeżywać ostatecznie relację z Jezusem, bo Jezus na tym obrazie jest bardzo relacyjny. Zobaczmy sam fakt, że Jezus przechodzi przez drzwi zamknięte do uczniów, oni się go tam nie spodziewają. Jest znakiem, że Jezus jest zainteresowany więzią z tymi, którzy się gdzieś poobijali w swoim życiu, więc jest zainteresowany relacją z tobą, który gdzieś możesz błądzić, doświadczać jakichś trudności, ciemności. Jezus ma moc przejść przez to, co dla nas jest nie do przejścia i zależy tylko od nas, czy, czy ja chcę, czy Czy pragnę też doświadczyć zmartwychwstałego Chrystusa, jak doświadczyli Go uczniowie święci, w tym święta Faustyna, ponieważ święta Faustyna, jak czytamy dzienniczek, okazuje się, że miała w sobie bardzo dużo lęków. Ona się ciągle bała też o, o to, czy te objawienie po pierwsze są prawdziwe, po drugie, czy będą zrealizowane, jak ona ma to przeprowadzić. Ona miała mnóstwo, mnóstwo problemów też i z siostrami, które nie rozumiały i Faustyna wydawała im się histeryczka albo zbyt tajemnicza. W związku z tym ona nieustannie biegła ze swoimi ciemnościami do Jezusa, mówiąc do Niego: Jezu, ufam Tobie, a Jezus ją wzmacniał. Ufaj, a dam Ci dużo, dam Ci wiele. Tylko ci, którzy ufają mi, mogą otrzymać wiele. Więc ten obraz jest dla nas taką um, pomocą do tego, jak przechodzić przez te ciemności i jak doświadczać też Boga. Wielokroć nasze trudności też mogą posłużyć Bogu, żebyśmy zbliżyli się do Niego, Jego ręki się uchwycili i byli mocniejsi w Nim.
Siostro, mocno wybrzmiewają mi słowa siostry i to pytanie, co by było, gdyby na tym obrazie nie było Jezusa, ale ten Jezus na tym właśnie obrazie jest i my się go będziemy podczas tych spotkań uczyć na nowo. Bardzo siostrze dziękuję za to dzisiejsze spotkanie.
Mam taką nadzieję, że tak się stanie. Zapraszam.